No to wrócimy.
To może być jakaś...
Gdzie jedziemy?
Może być jakaś z modyfikacjami, kurwa. Poczekaj tu.
Zaraz. No to zaraz wrócimy.
A ta kamza chyba była ciężka, stary.
Nie, zwykła była.
No to ten gościu. Ale ty, jak on tak długo przewędrował?
No. Co jest, kurwa? Nie, nie, nie idź, czekaj, powiem mu. Ej, kolego, nie idź tam, bo tam jest, bo tam jest bojówka.
Ej, kolego, nie idź tam, bojówka, kolego,
Kolego, kolego, bo tam jest bojówka, oni cię, oni cię rozpierdolą.
Chodź, może ci, no, chodź tutaj obok wypożyczalnia jest, może ci wypożyczę po prostu pojazd, co?
Kolego, nie idź tam, tam jest bojówka, oni cię rozpierdolą. Kurwa. Kolego, nie idź tam. No idź tam, no.
<laughs> Kurwa, ten nie idź tam, ten idzie dobrze, nie idź tam.
Czemu, on, czemu ten typ chce go rozpierdolić? Ten bojówkarz, kurwa.
Jak on go rozpierdoli, no to ja kurwa też go rozpierdolę.
Wyciągnę sobie może kamzę? Nie no, wyciągnę sobie do szybkiego slota broń. Co on typ kurwa robi z tyłu? Wyciągnij sobie broń.
No, wyciągnąłem. Ale nie stój kurwa, żeby nas...
Ale to
Stój tyłem, to sobie kliknij.
No pistolecik zwykły. No wiesz, tak akurat z tyłu siedzisz, więc najwyżej ty dostaniesz.
I... Nie, bo ja sobie X-a klikam, trzymam i schylam się.
<coughs> Bez kitu. A mnie wczoraj na awku chcieli zabić, to ja szybko przychodzę do kompa i mówię, co wy kurwa robicie, i odjechałem. Nie zdążyłem niestety ich zabić. Czekaj, bo to się bojówa dzieje.
Bo oni chcieli kurwa mieć... Się bojowa dzieje.
Koledzy, weźcie odjedźcie.
Czemu? Co się dzieje? Co się dzieje?
My na, może my na rynek chcemy, ha?
Weź go, dobra! Mówi po prostu, żebyśmy odjechali. Jest... Weź stary, nie ten, bo mógłby nam powiedzieć łapy, łapy.
A ja bym tą broń chciał.
Pojedziemy od drugiej strony.
<laughs> Ja to mam nagrane.
Ale nagrywaj to ciągle.
Ja to wszystko nagrywam.
Albo później na YouTube'a wrzucić. Próba zdobycia broni. A ten idzie bokiem.
Kurwa podnieśli pedały. Łopanie, kurwa, ja z całym asortymentem, kurwa, otwórz. <laughs>
Co?
Ja z całym asortymentem na plecach.
Kolego, nie idź, bo tu się bojówka dzieje.
Kolego, nie idź, bo tu się
Musisz przejść.
Tu się bojówka dzieje, nie idź.
Przejść. Pa, on chce zabić go. Jaki kurwa zjeb.
Aha.
Ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie.
Mówiłem, że macie tu nie jeździć? Szmaciury jeszcze z broniami na plecach. Kolego, uciekaj, uciekaj. Uciekaj stąd.
Wszystko nagrane, leci.